Witajcie koleżanki i koledzy. Czy słyszeliście, że Międzynarodowy Dzień Dziecka, dzień ustanowiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych dla upowszechniania celów i praw dziecka zapisanych w Karcie Narodów Zjednoczonych i obchodzonych od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego w różne dni roku, w różnych krajach członkowskich O N Z, w Polsce Międzynarodowy Dzień Dziecka wypada pierwszego czerwca.
Drodzy przyjaciele, dzisiejszy dzień jest naszym świętem, świętem uśmiechu i radości. Dlatego z tej okazji zespół S P pięć Dance życzy Wam tyle spokoju, ile tylko potrzebujecie i tyle szaleństwa, aby życie nie wydawało się nudne.
Niech uśmiech promienieje na waszych twarzach, a każdy dzień niech przynosi nowe przygody w gronie wspaniałych przyjaciół i kochającej rodziny.
Życzymy Wam, aby Wasze dzieciństwo było jak najlepsze i aby trwało jak najdłużej.
By nigdy nie opuściła Was odwaga i pomysły na odkrywanie świata.
Pamiętajcie, nie ma w życiu lepszej rzeczy niż realizowanie swoich pasji.
Naszym jest taniec, przynosi nam wiele radości.
W związku z czym zapraszamy do wspólnej zabawy.
Do you know what we're fighting for? I, I, I. The clock is ticking and the time is gone. I, I, I. Spread the love now, fight for love now, don't judge. Do you know what we're fighting for? I, I, I. Powiedz tak i podziel się tym szczęściem. Cały świat naszym domem jest. Dobrze wiem, znalazłem swoje miejsce. Tyle pięknych chwil wciąż czeka na nas. We are the superheroes, we can save the world. So come together, 'cause together we are one. Let's build a home, a place that we call home, a place that we know. We are the superheroes, we can save the world. No, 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 no. No, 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 no. Dam ci na to słowo, możemy dziś ułożyć świat na nowo, na lepsze dni, póki płonie w nas nadziei ogień. Dam ci na to słowo, że warto żyć. Powiedz tak i podziel się tym szczęściem. Cały świat naszym domem jest. Dobrze wiem, znalazłem swoje miejsce.
Freedom is a cause in my blood. Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Znajdziemy nas na nowo gdzieś w dolinie burz. Teraz mogę wolna być jak wiatr, tańczyć pośród fal, nad nami niebo pełne spadających gwiazd. Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Znajdziemy nas na nowo gdzieś w dolinie burz. Teraz mogę wolna być jak wiatr, tańczyć pośród fal, nad nami niebo pełne spadających gwiazd. No, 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 no. No, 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 no. We are the superheroes, we can save the world.